Nagrywam siebie.
Kogo? Mnie?
Nie, siebie.
A czemu mnie?
Ciebie nie nagrywam. Dzisiaj został opublikowany filmik u Sebastiana, nasza rozmowa. Dopiero o godzinie 1 miałam czas obejrzeć filmik. Teraz się wybraliśmy na pole i jak wrócimy do domu, na pewno skomentuję i podziękuję, ponieważ jest to dla mnie ogromna pomoc. Udało nam się przyjechać tutaj na to pole w te chaszcze wózkiem i taczką, co nie było łatwe. Dzisiaj również zaopatrzyłam się w zimowy czosnek i zimową cebulę, także zaraz postaram się ją posadzić. Pokaż, jak ładnie tniesz trawę. Zrób ciach, ciach. Tutaj oczywiście jest dzieci pomoc. Dzieci pomagają nam obcinać trawę i dziewczynki, każda ma swoje nożyczki. Lubisz, Honoratka, pomagać mamie ciach, ciach robić? Dobrze. Tam w taczce są jeszcze twoje nożyczki, wiesz?
Pomoc.
Pokaż, jak ty ładnie tniesz trawę. Pokażesz? Pokaż, tutaj rób ciach, ciach.
Chodź. Robię o tak.
Pięknie. Bardzo ładnie. I mamusia tak robi z tatą, tak? Mhm. Kochanie,
O, no nagrywaj.
powiedz widzom, po co wycinasz krzaki? Krystyna mnie woła.
No.
Powiedz, po co wycinasz krzaki i do niej idę.
Krystynka?
No już nie krzyczę.
Wycinam krzaki maczetą, dlatego że nie chcę wycinać kosiarką, żeby nie pozabijać jaszczurek i żabki. Żabek, które na przykład wczoraj żabka wyłoniła się z tych chaszczów, jak skosiłem trochę. Żeby nie pozabijać.
A co będziesz tutaj robić?
Sadzić i drzewo owocowe.
Mhm.
No. Dobra, idziemy. Dobra, będzie ciemno.
A więc dobrze, zabieram się za kopanie mojej grządeczki na czosnek zimowy oraz zimową cebulę.
Chcę się tylko pochwalić, jak mój kot pomaga mi pracować. Skoczył mi na plecy. <laughs> Okej, zeskakujesz? Zeskakujesz czy nie? Kolejny dzień, a w zasadzie minęło już 1,5 tygodnia i zabieram się za kolejne filmy. Ostatnio nagrałam 5, z czego wybrałam tylko 3. Chyba. <laughs> Tylko tak, tylko 3 filmy. No, zobaczymy, ile uda mi się nagrać dzisiaj. I dzisiaj idziemy nagrać film świąteczny. Także zabiorę Was ze sobą. Jest dzisiaj przepiękna scenografia. Także zapraszam. Chodźcie ze mną na moją działkę. Właśnie skończyłam nagrywać i zaraz zamarznę. Idę do domu. Honoratka, poczytasz mi troszeczkę?
Tutaj mama, Śmieszka, Honoratka i tata i cynka. Tam tutaj już babki mieszkają tu. Tutaj Honoratka mieszka. Tutaj Jatka idzie, tutaj mieszka. Mieszkamy. Napisane na panu. Napisane jest ten.
Nie?
Mhm. A co tam dalej? Pokaż, co jest dalej na dalszej kartce. To już chyba koniec.
Nie.
Nie?
Nie.
A lubisz Moanę?
Tak.
A gdzie jest Moana?
Mam.
Pokaż mamie, gdzie Moana jest.
Tutaj.
Nie, to nie jest Moana. To jest Maui, to był Maui.
Tutaj.
Moana to ta dziewczynka po środku.
Tutaj jest.
Tak, to jest Moana. A gdzie jest mama Moany?
Tutaj.
Tak, a świnka? Hum, hum, hum. Jak widzicie, prace remontu domu na razie stoją. Chciałam powiedzieć, że miło tworzy mi się filmy na YouTube. Oddaję tutaj całą siebie, całe swoje serce. Tak jak widzicie, moje życie nie jest idealne. Ja nie jestem idealna, ten dom nie jest idealny. Zresztą długo zastanawiałam się, czy pokazywać ten remont. Ale stwierdziłam, że raz się żyje, że to jest wspaniałe, co robimy, że dajemy drugie życie domu, staremu domu. Jak okazało się, ten dom ma 110 lat, także wow, jest naprawdę wiekowy. Te ściany na pewno dużo pamiętają. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Ja idę obcinać róże, a Wam życzę miłego dnia. Pa, pa!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.